Cześć, siemanko, dzisiaj sobie otworzę 5 saszetek Euro 2012. To lecimy od pierwszej. Pierwsza sztuka. Tutaj dla przypomnienia, jak się karty trafiały, top mastery najrzadsze. Później mastery. Fajnie byłoby chociaż jakiegoś mastera trafić. Się bym cieszył. Dobra. Eduardo. Karty posklejane. Będziemy patrzeć. Loic Remy. Sebastian Larsson. Czwarta karta Postiga. Tutaj Woronin. Star Player i Hubnik. 6 kart. Nie są posklejane w tej paczce. Ok. Druga. Akurat jeśli chodzi o Euro 2012, no to troszkę kart mi brakuje, tak się złożyło, bo kiedyś otwierałem tylko jednego boksa. Rosicki, Star Player. Tak śmiesznie przełożyłem, że dwie bazówki zostały na koniec. Ciekawi mnie, czy jakieś świeciaki się chociaż trafią, bo te paczki akurat były kupywane od osoby prywatnej. Ale widać, że saszetki są... Jest jakiś świeciak. Czyli jest wszystko ok. Nikt nic nie kombinował. Kadlec, Mario Mandzukic, znowu Remi, znowu Larsson, znowu Postiga i tutaj fansik Karagounis. No kiedyś tutaj w kolekcjach karty specjalne typu Euro 2012 trafiały się rzadziej. Były też puste przebiegi albo właśnie star playery, czy tam Rising Stary. A nie to, co teraz na przykład w FIFA 2025, że w każdej saszetce musi być karta właśnie specjalna. Pepe, ma Pepego. Milner. Znowu źle przełożyłem. David Villa. Star Player. Jeszcze Torres i Mirosław Klose. Mirosław Klose też stary piłkarz już.
Będzie coś specjalnego. Dobra. Van der Vaart. Tutaj jeszcze Montolivo. I o, chyba tej karty nie miałem akurat. Szowkowski z Ukrainy, goalstopper. To dobrze. Dobrze, że goalstopper wpadł chociaż. Goalstopper.